Mokre łapska T V wrócił z roboty, zjadł, narysował słonia yy, i bierze się za akwarium. dwieście dwadzieścia. Jak to to się tutaj, co się tutaj? No, yy, że tak powiem, nie ma, ja nie potrafię olać akwarium, mimo tego, że je za chwilę będę restartował. Chwilunia, o tak. E, mimo tego, że będę je za chwilę restartował, nie potrafię się nad nim nie tyle poddać, co olać. E, I postanowiłem sobie zadbać o rośliny, głównie szczepki ich do nowego. Ale jak to to wygląda? Więc no normalnie to się zaczyna od parametrów, a potem będę mówił, co ja tu robię. I czy to w ogóle cokolwiek działa, czy nie działa. Znaczy wydaje mi się, że działa, ale do rzeczy. Wapń między dwadzieścia a trzydzieści miligramów na litr, K H około trzy, G H około pięć, P H sześć dziewięć, sześć sześć, coś takiego. G H, K H, wapń, magnez sześć, fosfor około zero przecinek siedem, azot. Azot się dynda między dziesięć a dwadzieścia. Zabawna sprawa z tym azotem, dlatego że tego azotu potrafi mi w ciągu tygodnia przybyć dziesięć P P M zamiast ubyć. Ale to bywa różnie. Jednego dnia, jakieś dwa trzy tygodnie temu, wyczyściłem jeden z filtrów i rzeczywiście pomogło na, na lekki spadek tego azotu. Za chwilę będę przy podmianie czyścił drugi. I takie troszkę brudne, troszkę, troszkę świeże filtry wjadą już do nowego akwarium. Nie mogę sobie dojść tutaj do ładu, co z tym azotem się tutaj dzieje, aczkolwiek od trzech tygodni go praktycznie w ogóle nie podaję. Tutaj jest zabawna sytuacja. Czy z filtrów, czy z dużej masy roślinnej gnijącej gdzieś tam na dnie, czy z podłoża, z ryb nie sądzę, nie wiem. Wiem, że ja już nie leję. I tyle, dopóki w wodzie, a to może później. Ym, potas spada, ale na dzień dzisiejszy jest na y, gdzieś około dwadzieścia pięć P P M-ów. Ym, I właściwie jedynym y, makro, jaki ja od trzech tygodni podaję, to fosfor, który jest już na granicach niebezpiecznych. Mimo tego, że cały czas proporcja, proporcja jest pieprznięta, ale cały czas ten fosfor się wyżera.
Więc muszę go dostarczać, bo, bo żeby do jakiejś tam proporcji. Kto by pomyślał, że e, kiedyś, kiedyś mając spore problemy z opanowaniem fosforu, dorobię się jego delikatnych e, no, deficytów w tym akwarium. No ale, ale nic. To ja myślę, że wraz, gdyby temu dać czas, wraz ze wzrostem i przy, przybieraniem masy zielonej, myślę, że ten azot zacząłby się wyżerać, chociaż on się na pewno łachy nie robi, musi się wyżreć. Mikro ładuje około pół P P M tygodniowo i to idzie codziennie. Także <clears throat> i tutaj w rozmowie z kimś, takim no, starszym kolegą, akwarystą, dowiedziałem się, że mam pewien syndrom. <laughs> Syndrom nawożenia. I znaczy chodzi o to, że tak się e, jak się tak człowiek wbije przez rok, dwa, trzy e, w kwestię tego, że nawozić trzeba i nawozić trzeba codziennie, to potem jak ma się z tej rutyny e, wydobyć, to jest ciężko i cały czas człowiek sobie, przynajmniej ja tak miałem, że, że wbijałem sobie do łba, że, że jak coś się, cokolwiek się tam z roślinami dzieje nie tędy albo z glonami, to że trzeba lać nawozy. Ja już od tej, od tego podejścia pomaleńku będę starał się odejść i robić tak, jak mi radzili, po prostu podawać to, czego brakuje i w takich ilościach, w jakich akwarium jest w stanie zeżreć, a, a nie w takich ilościach, jak jest napisane gdzieś tam. Także mm, bardziej będę się... Oczywiście te wszystkie rozkminki też tyczą się strategii na nawożenie akwarium, które tutaj stanie za... No może nie będę się zarzekał, no ale może niedługo w każdym razie. No i dobra. Za chwilę będę... To chciałem pokazać mały jeden myk, jeżeli chodzi o mój jeden z filtrów, ale to później. Mam nowy dyfuzor, który działa od trzech dni i to też zrobimy zbliżenie i przejadę sobie zbliżeniem tak na, na, na rośliny. W każdym bądź razie od trzech tygodni potasu nie daję, azotu nie daję, fosfor tylko koryguje, a mikro, jeżeli test pokazuje, że jest mało, to po prostu daję codziennie i w myśl takiej zasady, którą też mi ktoś tam podrzucił, że jeżeli, znaczy w myśl zasady, no po prostu, żeby nie panikować i yy, jeżeli coś w wodzie jest, to nie ma sensu tego dawać, jedynie korygować i pilnować tych yy, proporcji, które są dalekie do idealnych, yy, bo na przykład yy, chciałbym, żeby potas z magnezem był jeden do dwóch, czyli żeby tego potasu nie było yy, więcej niż dziesięć piętnaście P P M. Azotu nie chciałbym, żeby było więcej niż pięć a dziesięć, fosforu około zero przecinek pięć do, do, do jednego, mikro w zależności od potrzeb i tak by było fajnie. Jeżeli chodzi o sinicę, to yy, jedyne, co mi się udało zrobić, to zatrzymać ją. Yy, ręcznie ciężko to było czyścić. Sinica już na koniec została przez łeb chemiklinem i na razie jest spokój. Jeżeli chodzi o glony, no to jest, yy, są jeszcze małe, drobne, krótkie niteczki na anubiasach. <clears throat> Troszkę zielenic punktowych, no ale to ostatnio daje całkiem sporo mikro, więc to możliwe, że to to. A poza tym, co, da się żyć, no. No ale nic, to zrobię parę zbliżeń. Hydrokotyle urżnięte na ryżysko do gołych łodyg. Mówiłem, że hydrokotyle to nawet i z jednej komórki odrośnie. Hmm. Anubias coffeefolia. Jak dostał troszkę światła, bo dużo tutaj zdjąłem yy, chorego od sinic mikrozorium, Anubias dostał przez łeb światłem i wariuje. Pokażę drugiego Anubiasa, na temat którego Marcin z P H sześćdziesiąt osiem do mnie napisał. Przepraszam, że nie, nie odpisałem. <clears throat> To może odpowiem tak. Marcinie, pisałeś mi, że Anubias White oraz Anubias Pinto to są dwie różne rośliny. Tutaj się przyznam. Ja go kupiłem, tego Anubiaska, którego tutaj widać. Jeden liść jest taki białawy. Ja to kupiłem pod nazwą Pinto, natomiast jak zacząłem szukać w internecie, znalazłem i White, i Pinto. Uznałem, że jest to ta sama roślina, no ale skoro mówisz, że, że nie jest to ta sama roślina, to nie mam powodu nie wierzyć. No u mnie to cały czas tą roślinę mam, u mnie to yy, wygląda tak, że zwykle pierwszy, najmłodszy liść ma takie fajne białe przebarwienia. Jak tutaj widać, yy, z czasem liść staje się zielony, dokładnie jak liść Anubiasa Nana. I następny, następny jeszcze taki białawy jest. Jeżeli chodzi o Stellatusa, o proszę, rośnie troszkę nierówno, ale to ze względu na to, że on już był tam y, łodyg matecznych cięty z piętnaście razy.
Te łodygi podczas, ta roślina podczas moją nieobecność troszkę ucierpiała. To jest roślina, która, ona jest łatwa, ona szybko rośnie, ale szybko reaguje na jakieś takie niedogodności. I jak została przycięta, to tak sobie odrasta nierówno. Z mocniejszych łodyg odrasta właśnie takie duże i zdrowe, ze słabszych łodyg odrastają takie drobne, ale to nie jest żaden problem. <clears throat> Za chwilę będę go musiał zresetować, odciąć od samego dołu i posadzić od nowa zdrowe szczytówki i wszystko powinno polecieć. Ym, fajnie mi... Muszę sobie tu przełączyć. Fajnie mi tutaj zaczęło odrastać mikrozorium, kiedy właśnie tego mikro się pojawiło sporo. Anubiasy jak to anubiasy, siedlisko gupiki jak to gupiki. E, anubiasy siedlisko zwykle punktowych zielenic. Drugi raz już bym nie zrobił takiej wielkiej kępy przy tym oświetleniu e, z anubiasów, bo no, anubiasy to jest taka, taki lep na naglony. No i cóż to. Fajna jedna rzecz. Rzecz taka, że widać tutaj w środku. E, chwaliłem się ostatnio, że po raz kolejny zabiłem blyksę. Pójdziesz stąd? Pójdziesz stąd? E, że zabiłem blyksę i chyba jej nie zabiłem. Prawdopodobnie efekt był taki, że blyksa naprawdę zmarzła wtedy, kiedy do mnie przyjechała. I yy, dlaczego tak sądzę? Dlatego, że kiedy ja ją wyciągnąłem z yy, opakowania, ona była w bardzo dobrym stanie. Natomiast w kontakcie z wodą rozpuściła się w trymiga, dosłownie w ciągu godzin i jej tutaj w ogóle nie było widać. I prawdopodobnie gdyby było ją widać, to ja bym ją wyrwał ze złości, a nie było widać nic. Ja myślałem, że to już zgniło w diabły, a to zaczęło odrastać. I jest to bardzo dla mnie dobra wiadomość, dlatego że na blyksę choruję od dawna i ym, no może jest szansa, że w końcu w baniaku będę miał fa- idź stąd, że będę miał fajną, yy, znaczy fajną, nie, że będę miał blyksę, a jaka ona będzie, to zobaczymy, no nie? Yy, ta Rotala bonsai przeniesiona z dwudziestki piątki. Tam rośnie bardzo fajnie, mimo tego, że tam tego potasu też jest dosyć dużo. Natomiast tutaj niestety straciła stożki, co by wskazywało na to, że, że no to jeszcze nie jest ta wartość potasu, którą bym tak chciał. Niektórzy pewnie pomyślą, że ja już naprawdę, jeżeli chodzi o ten potas, mam obsesję, ale No ale nic, no teraz się uczepiłem kwestii takiej, że go po prostu nie, nie podaję i czekam na braki. Ewentualnie na jakiś szczytów. Ehm, Rotala, podobnie jak Stellatus, e, też pod tymi sinicami ucierpiała i długo odrastała. No, to nie jest książkowy wygląd Rotali rotundifolii, bardzo długo odrastała i tak dalej, ale widzę, że z tymi szczytówkami jest tutaj troszkę lepiej już. W miarę spadania ten, tego poziomu tego pierwiastka, na którym mam obsesję. Kryptokoryny. Muszę przyznać, że... A, właśnie. Kryptokoryny wycięte jak trawnik, kiedy odrastają, wyglądają naprawdę całkiem yy, zabawnie. Tylko że tutaj taka kwestia, no, takie wyrżnięcie kryptokoryn, no, takie wyrżnięcie kryptokoryn to jest świetny patent na to, żeby sobie obsiać całe akwarium kryptokorynami, więc chyba jednak lepiej je rżnąć ym, po liściach, no po rozecie, nie po zewnątrz, na zewnątrz rozety. Rotala Markrandra, na którą ja przyznam szczerze dosyć mocno choruję. Hmm. Ci, co mają ładną Markrandrę, to, to, to się pewnie uśmieją, ale przyznam szczerze, że ja jestem nawet całkiem zadowolony, bo w porównaniu z tym, jak ona wyglądała dwa tygodnie temu, to wierzcie mi, że jest naprawdę, naprawdę dużo lepiej. I co jest... Ona, ona jeszcze ma te szczytówki pogięte. Panowie, błagam. Sio. Ona ma jeszcze te szczytówki pogięte, ale, ale im wyższa, im, im dłużej to zajmuje ta, ta strategia, której się złapałem, to ona jest coraz ładniejsza, więc idzie na lepiej. No i tutaj tak, to, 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 co widać, to jest Rotala Wallichii. Daleko temu do wyglądu Rotali Wallichii, ale w dwudziestce piątce zdechła, a tutaj rosnąć tego bym nie nazwał, że rośnie, ale, ale zdechnąć nie chce. Kto wie. Erectus. Erectus dostaje, więc tak, Erectus był przycięty od dołu. Słychać jak cieknie? To nie akwarium, to, to osmoza z beczki. Erectus został przycięty od dołu <clears throat> i e, przez, zanim się nie ukorzenił, to chorował. Troszkę potracił stożki, ale tego już z potasem bym nie wiązał. Aż teraz nagle nawet fajnie dostaje cienkich, długich nitek, tych igiełek i robi się coraz szerszy u górze, więc nic mu nie jest. A na koniec Staurogyne repens, które sobie, szczerze powiedziawszy, radzi zajebiście i bardzo mi się podoba.
Ym, trawnik. No nie no, ja już tutaj nie mam trawnika, ja tu kiedyś miałem trawnik. Wygląda to mniej więcej tak. I raczej słabo. Mech się jeszcze odzywa. Yy, mech to naprawdę jest zaraza. I dobra, na koniec chciałem jeszcze pokazać, bo się jaram. Najzajebistszy dyfuzor C O dwa jaki miałem, a miałem już ich troszkę. Miałem pierwszy na bimbrowni kamień napowietrzający. Najprostsza rzecz, jaką człowiekowi przychodzi do głowy. Potem miałem ceramiczny, dwucentymetrowy. Ładnie wyglądał, dopóki nie pękł. Do dupy był. Próbowałem go przerobić, wydłubać z niego tą ceramikę i wcisnąć yy, lipę, żeby to fajnie wyglądało, a żeby działało jak lipa, tylko że podczas pracy niestety strzelił mi w rękach. Miałem dyfuzorki, yy, niech ja sobie przypomnę. Miałem coś w rodzaju reaktora narurowego, ale to takie bieda edition. Do dupy to było, ja bym to nazwał tak. Wersja z grzechotką, znaczy wersja z tymi łopatkami powinna się nazywać grzechotka, a wersja bez łopatek powinna się nazywać bulgotka. Jeżeli ktoś lubi grzechotanie albo bul-, bulgotanie, to, to polecam. Ja osobiście nie przepadam. Ostatnio używałem dyfuzorków takich, one są troszkę inne. To jest wszystko chińszczyzna. Te były brązowe i były troszkę niewidoczne. Te działały zarąbiście. Natomiast yy, no z ciekawości kupiłem tego. A, przepraszam, jeszcze miałem taki trzy i pół centymetrowy dyfuzor yy, ceramiczny też, który pierwszy jak podłączyłem to pękł, a drugi, yy, a drugi to yy, przyjechał i jak działał to z tych trzech i pół centymetra średnicy powierzchni to może tak z jeden centymetr kwadratowy wypuszczał C O dwa. Ten robi tak zarąbistą mgiełkę, że praktycznie już nad, nad dyfuzorem tego prawie nie widać i, i filtr nie pozwala właściwie temu wypłynąć na wierzch, tylko, tylko bąble są wpychane z powrotem do, no pod, pod wodę. Tyle by tego było. Chyba, no to tyle. No, ja się cały czas bawię. Za dwa tygodnie wyjeżdżam na trzy dni do Polski w celach mi wiadomych. A ten, a dopiero także, dopiero jak wrócę, to będę się rozglądał za, za podłożem, czy konkretnie za jakimś, za jakimś użytecznym żwirem, żeby przykryć ziemię. No i tyle. No jak mówiłem, ym, Na tego popatrz ta. Mnie już specjalnie na akwarium w takim ogólnym wyglądzie nie zależy, tylko na, na to, żeby wyhodować sobie jakieś tam w miarę sensowne yy, szczepy roślin do obsadzenia nowego baniaka. Ja się biorę za podmiankę i za, i za czyszczenie fluwala. To chyba już w osobnym filmiku pokażę tylko taki mały patent, na który ostatnio wpadłem w kwestii yy, słabego punktu tego filtra. Nara. Mokre łapska, dziękuję.